Samoloty serii X, odcinek 10. Lata 60. to okres bardzo intensywnych badań nad prędkością samolotów. Amerykańska NASA skonstruowała wtedy prototyp jednego z najszybszych do dzisiaj samolotów świata, X-15, któremu udało się wznieść na wysokość 90 tysięcy metrów z prędkością 7200 km na godzinę.
Mistrzowie wojny, odcinek drugi. Wraz z zakończeniem II wojny światowej gołąbek pokoju miał być symbolem nowego ładu w Europie i na świecie. Niestety, lata 60. obfitowały w nieoczekiwane konflikty i niepokoje. Rozpoczął się tzw. okres zimnej wojny. Jego apogeum był kryzys kubański. Po raz kolejny w historii ludzkości świat znalazł się na granicy wojny.
Nomadowie Amazonii. Tropikalne lasy Ekwadoru i ich mieszkańcy, plemię Waorani. Pierwsze spotkanie z nimi w roku 56 zakończyło się śmiercią 5 misjonarzy amerykańskich.